Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Audycja Głos z Krakowa, przy mikrofonie Kajetan Rajski. W ostatnich tygodniach debatę publiczną zdominował temat podejścia do zwierząt, jakich słów powinniśmy używać. Tak zwane kontrowersje wywołała wypowiedź profesora Bralczyka, językoznawcy, dotycząca tego, że zwierzęta zdychają, a nie umierają. I ta wypowiedź profesora Bralczyka spotkała się z dużym oburzeniem ze strony środowisk liberalno-lewicowych. Przekonywano, że zwierzęta powinny być traktowane niemal na równi jak ludzie. Promowane są sformułowania typu osoby ludzkie i osoby nieludzkie. No i właśnie wówczas w ramach takiej kontrowersji, dyskusji profesor Bralczyk wypowiedział znamienne już dziś słowa, cytuję: "Nie pasuje mi tak samo jak nie pasuje mi adoptowanie zwierząt. Jednak co ludzkie, to ludzkie. Jestem starym człowiekiem i preferuję te tradycyjne formuły i sposób myślenia. Nawet mówienie, że choćby najulubieńszy pies umarł, będzie dla mnie obce. Nie, pies niestety zdechł", powiedział profesor Bralczyk, zaznaczając przy tym, że bardzo lubi zwierzęta. No i właśnie o kwestii, czym jest dusza. Czy dusza ludzka jest nieśmiertelna, czy zwierzęta mają duszę i czy jeśli mają, to czy ta ich dusza jest nieśmiertelna, a także o katolickim podejściu do zwierząt porozmawiam z ojcem profesorem Janem Strumiłowskim, cystersem, doktorem habilitowanym teologii dogmatycznej. Witam serdecznie, ojcze profesorze. Szczęść Boże.
Szczęść Boże wszystkim.
Ojcze profesorze, zacznijmy od pytania bardzo ogólnego i zawsze pewnie największy jest problem z definicjami takich najbardziej podstawowych z perspektywy religijnej zagadnień. Czym jest dusza?
To jest zagadnienie trochę skomplikowane, jeżeli chcemy je przedstawić szerszemu gronu słuchaczy, ponieważ inaczej, wydaje mi się, definiuje duszę Kościół, a inaczej jest ona rozumiana we współczesnej kulturze. My dzisiaj chyba jesteśmy bardzo mocno skażeni takim platonizmem albo kartezjanizmem, czyli uważamy, prawda, że ciało to jest jakaś powłoka, natomiast dusza to jest ten element świadomości w nas. To jest jakiś osobny byt, prawda, dusza mieszka w człowieku, kiedy umieramy, no to umiera ciało, a dusza niczym jakiś taki, prawda, duszek czy anioł, aniołek, prawda, fruwa sobie gdzieś w przestworzach i dalej istnieje. No to jest wizja niekatolicka, aczkolwiek pewnie no, wielu ludzi tak sobie to wyobraża. Ona nie jest też całkowicie do odrzucenia, tam są elementy prawdy. Znowu, jeżeli chodzi o świat szerzej, taki może ludzi niewierzących, no to wydaje mi się, prawda, że dusza jest sprowadzana bardzo mocno do tego, co stanowi życie psychiczne w nas, prawda? My nawet tak mówimy, jaki mam stan ducha, jestem smutny albo wesoły, prawda? Podczas gdy to w ogóle nie dotyczy stanu naszej duszy w rozumieniu chrześcijańskim. No i z tego względu też, jeżeli, prawda, wiemy, że zwierzę również czuje, również ma emocje, odczucia, no to no nie dziwi, prawda, że świat coraz częściej skłania się do takiego twierdzenia, że właściwie nie ma różnicy między człowiekiem a zwierzęciem, że ono też przecież rozumie, mój piesek wszystko rozumie, on też czuje, prawda, on tęskni, on jest wierny. Właściwie używamy takich słów, które jak spojrzymy źródłowo, no to one są typowymi aktami ludzkimi, prawda? Zwierzę może być przywiązane, ale to jest coś innego niż wierność, która jest aktem woli. Natomiast jeżeli chcielibyśmy powiedzieć...
No tutaj też zamieszanie pewnie wprowadza terminologia z tego względu, że ten człon psyche, ze słów psychologia czy psychiatria, to właśnie po grecku dusza.
Tak, zgadza się, zgadza się. I kiedy rodziły się współczesne, nowożytne nauki, no to właśnie, prawda, psychologia nazwała się psychologią, ponieważ zaczęła zajmować się tym, co wewnętrzne w człowieku. Natomiast to już się działo w kontekście pokartezjańskim, czyli już ta metafizyczna wizja człowieka była zdeformowana. Ale może, żeby nie odbiegać od tematu, w chrześcijańskim znaczeniu, tak jak Kościół definiuje duszę, to jest właściwie nauka wypracowana przez świętego Tomasza z Akwinu, która została przyjęta na Soborze w Wien. Chrześcijaństwo definiuje duszę jako substancjalną formę ciała. To może nam niewiele mówić. Co to znaczy, że dusza jest substancjalną formą ciała? Forma w ujęciu metafizyki arystotelesowskiej i Tomaszowej to jest to, co sprawia, że jakiś byt jest tym konkretnym bytem. Na przykład, prawda, sama materia, ona jest nieokreślona. Ona nie ma właściwości. Materia prima. Czyli materia tutaj nie chodzi o coś takiego, jak my myślimy w znaczeniu nowożytnym, czyli na przykład metal, czy żelazo, miedź, prawda, plastik, to jest materia. Nie, to już jest byt konkretny. Materia nie ma żadnych właściwości, czyli nie ma twardości, kształtu, objętości i tak dalej. Natomiast w połączeniu z formą, ta materia, która jest czystą potencjalnością, staje się czymś konkretnym i przejawia się to w konkretnych właściwościach. Czyli na przykład mogę powiedzieć, że szklanka jest szklanką, ponieważ ta materia nieokreślona, ona ma formę, która nadaje jej bytowość szklanki. I dusza to jest właśnie ten element, to jest taka forma, która sprawia, że ta bryła materii, którą ja jestem, nie tylko ma kształt człowieka, ale ona myśli, ona czuje, ona jest świadoma, ona posiada wolną wolę.
I w takim znaczeniu moglibyśmy powiedzieć, że właściwie każda istota żyjąca posiada jakąś formę duszy, bo dusza to jest forma, która materię nieożywioną czyni ożywioną. Natomiast człowiek różni się tym, że ma duszę rozumną. Ma duszę rozumną, to znaczy posiada rozum, posiada wolę i te dwie władze, one są po to, żeby poznać Boga i nawiązać z Nim relację, czyli człowiek nie tylko ma być bytem, który gdzieś tam porusza się w naszej rzeczywistości i jakoś sobie organizuje życie, ale jest przeznaczony do poznania i do ukochania Boga, czyli do nawiązania relacji z istotą nieskończoną. I z tego względu dusza ludzka jest nieśmiertelna, bo jest powołana do relacji nieskończonej. I to jest ta różnica, prawda?
Właśnie o to też chciałem zapytać z tego względu, że kiedy sięgniemy do Starego Testamentu, widzimy, że ta świadomość, że dusza ludzka jest nieśmiertelna, no, niejako ewoluowała. Ta świadomość nieśmiertelności duszy, ona nie pojawia się już od samego początku Starego Testamentu, tylko na pewnym etapie ta świadomość dociera do ówczesnej teologii.
Zgadza się, to jest podyktowane tym względem, że Bóg objawiał nam się stopniowo, a stopniowo ze względu na pewnego rodzaju pedagogię. No, człowiek nie byłby w stanie od razu zrozumieć wszystkiego. Dla Boga byłoby możliwe nam dać na samym początku Stary i Nowy Testament od razu. Natomiast jednak nauka o Bogu, objawienie Boże jest tak przerastające człowieka, że i człowiek indywidualnie, i ludzkość musi do tego dojrzeć. I my zresztą widzimy, jak te ślady, prawda, nieśmiertelności duszy ludzkiej, jak one rozwijają się, jak ta nauka w Piśmie Świętym się pogłębia. Zresztą mało jest takich śladów, które by mówiły, że właściwie tylko życie doczesne jest życiem pełnym człowieka, bo nawet w tych najstarszych przekazach już pojawia się, że po śmierci człowiek wstępuje do otchłani, prawda, do Szeolu i tam wiedzie życie cienia. To życie nie jest rzeczywiste, prawdziwe, jest jakby takim uśpieniem, natomiast potem coraz bardziej to ewoluuje do tego, że człowiek jest powołany do nieśmiertelności, że właśnie Mesjasz jest nadzieją nie tylko dla żywych, ale również dla umarłych. I to jest bardzo istotne, co odróżnia człowieka od właśnie całego innego świata stworzonego, materialnego, to znaczy człowiek nie jest tylko na chwilę. Człowiek jest ukochany przez Boga, chciany przez Boga, jest stworzeniem stworzonym dla samego Boga, aby z nim być, więc nie mógłby być na chwilę. Musi w jakiś sposób odzwierciedlać w swojej istocie tą wieczność Boga, prawda?
Czy wracając do tematu duszy, czy możemy stwierdzić, że pojawiający się zwrot w Księdze Rodzaju, że Bóg tchnął tchnienie życia w człowieka, to właśnie to tchnienie życia to jest dusza?
Tak tradycja to interpretowała. Właśnie to tchnienie życia. Z tym, że tutaj również, jeżeli spojrzymy na teologię wczesnochrześcijańską, To kształtowanie się nauki o duszy jako tym pierwiastku boskim, nadprzyrodzonym, chrześcijanie, ojcowie bardzo ostrożnie do tego podchodzili ze względu właśnie na platonizm, który mocno skłaniał się właśnie do takiego twierdzenia, że dusza jest jakby substancją boską, jest elementem boskim w człowieku, co dla świata chrześcijańskiego jest no nie do przyjęcia. Człowiek i ciało, i dusza jest czymś stworzonym. Natomiast jest trzeci element jeszcze w chrześcijaństwie, duch, którym jesteśmy obdarowani po to, żeby życie Boże mogło w nas się dziać, ale ono jest nam przydane, ono nie jest nasze własne. My możemy je nabyć, prawda? I właściwie nabywa dla nas to życie Chrystus i nam obdarowuje, i nas obdarowuje tym życiem nadprzyrodzonym.
Czy na przestrzeni wieków możemy znaleźć jakieś wypowiedzi wśród ojców Kościoła, wśród jakichś wybitnych teologów, świadczące o tym, że zwierzęta również mogą mieć duszę nieśmiertelną? Czy taki pogląd był od zawsze odrzucany?
Nie znam takiej wypowiedzi ojców Kościoła czy doktorów, którzy by w taki sposób twierdzili. Raczej bardzo właśnie radykalnie zaznaczano tą różnicę, prawda? I ta różnica w chrześcijaństwie ona była bardzo ostra. No, zresztą to jest niemożliwe, ponieważ my dzisiaj patrzymy, prawda, że życie wieczne to jest po prostu życie wiecznotrwałe. I nawet sobie dzisiaj chrześcijanie bardzo często wyobrażają niebo w taki sposób, że to jest kraina jakiegoś szczęścia, błogości, doskonałości, tam nie ma cierpienia i nie ma już umierania. To jest jakby przeniesione w nieskończoność, wydłużone nasze życie w nieskończoność i pozbawione cierpienia. Natomiast w wizji chrześcijańskiej jest inaczej. Życie wieczne, to co właśnie jest tą wiecznotrwałością i brakiem cierpienia, to jest tylko skutek, a istotą życia wiecznego jest więź z Bogiem. Oglądanie Boga, prawda? Czyli ja żyję życiem nie tylko swoim, ale żyję życiem Bożym, a skutkiem, jakby owocem, czy nawet czymś pobocznym jest to, że dzięki temu moje życie ludzkie nie może się skończyć i nie może cierpieć, bo mam udział w życiu Boga. Więc zwierzę, które nie jest rozumne i nie posiada woli, nie jest w stanie nawiązać kontaktu personalnego, kontaktu, prawda, osobowego z Bogiem, nie może tej więzi nawiązać, więc nie może żyć wiecznie. I to było jasne dla ojców i doktorów.
Na początku naszej rozmowy przywołałem słowa profesora Bralczyka, które wywołały taką burzę w internecie, w mediach. Ja dodałbym, że bo tutaj profesor Bralczyk sceptycznie podszedł do określenia, że zwierzę umiera. No, spotyka się też w ogóle sformułowania, że zwierzę odchodzi. Już nawet nie, że umiera, tylko odchodzi. Zasadne byłoby pytanie, dokąd. I co sądzi ojciec profesor na temat tego zamieszania wokół wypowiedzi językoznawcy?
Panie redaktorze, no mi się wydaje, że nawet jeżeli takie stwierdzenie, prawda, że zwierzę umiera, jeżeli ono jest jakieś takie, prawda, przygodne, no dziecko, które ma pieska i powiedziało, piesek umarł, ono nie byłoby groźne, natomiast wstrząsająca jest fala oburzenia, prawda, która już o czymś mówi. I to jest bardziej takie niepokojące, że tutaj rzeczywiście mamy do czynienia nie tylko z jakąś konwencją językową i oczywiście ona ma swoje źródło z jednej strony właśnie z takiej mocnego dowartościowania zwierząt. Zwierzęta rzeczywiście te domowe, pieski, koty, one stały się jakby substytutem relacji międzyludzkich w niektórych przypadkach i z tego względu są tak dowartościowywane. Z drugiej strony no, trudno jest nie zauważyć szerszego kontekstu, że to jest tylko jedna zmiana językowa, prawda? Natomiast my, patrząc na ostatnie dziesięciolecia, widzimy, prawda, że na języku dokonuje się czasami bardzo ostrych operacji, że niektóre kwestie językowe, one nie zmieniają się w sposób naturalny, ewoluując, prawda, bo można byłoby powiedzieć, zmienia się kultura, zmienia się język, natomiast my możemy zauważyć, że bardzo często zmienia się język, żeby zmienić kulturę. Nie wiem, czy pan pamięta, ale kilka lat temu na przykład był taki moment, ja to bardzo wyraźnie zauważyłem w mediach, że nagle z dnia na dzień zaczęto bardzo ofensywnie operować feminatywami. Czyli
No tak, oczywiście.
to nie była zmiana, prawda, jakaś ewolucyjna, ale nagle zaczęto, prawda, czy wprowadzanie nowego języka genderowego i tutaj możemy, to jest oczywiście kontekst, ja nie chcę powiedzieć, że to jest jeden jakiś wielki spisek, ale rzeczywiście takie działania są i tutaj zauważamy taką zmianę językową. No jeżeli chodzi o tą zmianę języka w stosunku do zwierząt, ona jest bardziej subtelna i delikatna. Ale podzielę się może ze słuchaczami takim świadectwem. Ja pamiętam, jak ja chodziłem do szkoły podstawowej, to były lata 90. I nauczycielka w szkole powiedziała nam ciekawą rzecz, że w języku polskim o pszczołach mówi się tak samo jak o ludziach, że umierają. Że pszczoły, tak jak ludzie umierają, wszystkie zwierzęta zdychają, a pszczoły umierają. Ja byłem wtedy dzieckiem, no nie wiem, to może była trzecia klasa szkoły podstawowej. Powiedzenie, że zwierzęta zdychają, absolutnie mnie nie raziło, to było tak naturalne i tak oczywiste. Natomiast zszokowało mnie to, że pszczoły umierają, że tak się mówi w języku polskim i nawet to wywołało takie zdumienie i takie zapytanie, a więc pszczoły też mają duszę? Tak jak człowiek? Nie, w dziecku. W dziecku to wywołało takie przeświadczenie i to pokazuje, jak ten język był unormowany, prawda? Oczywiście już nie będziemy wchodzili w te lingwistyczne zawiłości, dlaczego o pszczołach się tak mówi, ale to, że zwierzęta zdychają, to absolutnie nie było gorszące. Dzisiaj na przykład niektórzy komentatorzy podnosili, prawda, że zdychać to jest słowo nacechowane negatywnie, pejoratywnie, że ono obraża, a przecież przyjaciel nie zdycha. No zdychać w stosunku do zwierzęcia, i ja to tak pamiętam z dzieciństwa, to jest słowo neutralne.
Dopiero zastosowane do człowieka ono jest pejoratywne. Tak samo jak nazwa pies, przecież ona jest absolutnie neutralna, to jest mój piesek, ale jak do człowieka powiedzieć ty psie, to to się staje pejoratywne, czyli jest różnica, która nie obraża zwierząt, ale mówi o jakimś porządku metafizycznym. Zwierzę to jest coś innego niż człowiek, człowiek coś innego niż zwierzę i dopiero zrównanie człowieka z zwierzęciem albo zwierzęcia z człowiekiem albo wyolbrzymia, prawda, rolę zwierząt, albo umniejsza człowiekowi, a tak naprawdę obydwa procesy dzieją się jednocześnie przy takich utożsamieniach.
No to jest oczywiście szerszy problem. Gdyby tu chodziło o zwyczajne używanie słowa, że zwierzę umiera zamiast zdycha, jeszcze przypuszczam, nie byłoby tak wielkich kontrowersji. Natomiast jeśli używa się sformułowań, że zwierzę się już, na przykład psa, nie przygarnia się ze schroniska, tylko się go adoptuje, jeśli co już jest doprowadzone do skraju absurdu. Niektóre kobiety mówią, że ich pies jest dla nich psieckiem. To, o czym ojciec profesor wspomniał, czyli jakieś traktowanie zwierzęcia jako substytut relacji międzyludzkich, to znaczy, że mamy do czynienia z czymś groźnym, że to nie jest tylko i wyłącznie przeniesienie tego, że w stosunku do ludzi sformułowanie, że ktoś zdycha, jest no zdecydowanie pejoratywne, negatywne. I to nie jest tylko dominacja tego określenia na również relacje ze zwierzętami, to tylko to jest dużo groźniejszy trend. Nie chcę tutaj szukać jakichś teorii spiskowych, chociaż one się trochę nasuwają, związane ze stwierdzeniami niektórych możnych tego świata, że ludzi na świecie jest za dużo, że zabieramy zwierzętom ich naturalne środowisko, ale wydaje się, że tu dochodzi do pewnej jakiejś próby zrównania ludzi i zwierząt. To jest też to sformułowanie, na które obruszył się profesor Bralczyk, czyli sformułowania osoby ludzkie i osoby nieludzkie, pokazują bardzo groźny trend we współczesnym świecie.
Oczywiście i szczególnie groźne jest w tym wszystkim nie to, że tutaj rzekomo dowartościowuje się zwierzęta, bo taka jest narracja. My chcemy dowartościować zwierzęta, bo teraz jesteśmy bardziej wrażliwi na przyrodę, na świat zwierząt, natomiast skutkiem jest dewaluacja człowieka, jest zapomnienie właśnie o tym, co w człowieku jest najważniejsze i dzięki czemu on wyrasta ze świata przyrody i to jest bardzo symptomatyczne. Może jeszcze zanim głębiej w to wejdziemy, no to bo potem mi to umknie, bardzo istotne i właściwie już mówiąc o jakiejś degradacji ludzkiego rozumu jest stwierdzenie osoby ludzkiej i osoby nieludzkie. Bo właśnie osoba zawsze tak była definiowana, to jest istota żyjąca, która posiada wolę i rozum, dzięki temu może nawiązywać relacje rozumne i wolitywne. Czyli tutaj nie tylko działa, prawda, instynkt, przyzwyczajenie, przywiązanie, emocje, no bo to obserwujemy w świecie zwierząt. To oczywiście jest w świecie zwierząt, natomiast my rozumnie postępujemy i to jest bardzo istotne. Jak spojrzymy na czasy ojców Kościoła, to to jest ciekawe, że właśnie to, co dzisiaj jest tak hołubione, czyli na przykład uczucia, emocje, prawda? Cały współczesny świat, on zdaje się twierdzić, że uczucia i emocje to jest ten element, który świadczy o naszym człowieczeństwie. Bardzo często się mówi, nie masz uczuć, prawda? Jesteś jak zwierzę, nie masz uczuć, nie jesteś człowiekiem. Natomiast ojcowie Kościoła mówili, że uczucia to jest element zwierzęcy w człowieku. Natomiast rozumność to jest ten element ludzki, prawda? Ten, który czyni go równym istotom duchowym, aniołom. I ciekawa rzecz, prawda? Bo to jest bardziej groźne niż nam się wydaje. Zwierzę czuje. Zwierzę czuje, prawda? Zwierzę na przykład jest przywiązane do człowieka. Może być przywiązane. I my sobie bardzo to cenimy. Natomiast wartość człowieka polega na tym, że człowiek jest jedyną istotą w świecie stworzonym, nie licząc aniołów, który potrafi kochać, nawet jeżeli nie czuje. Bo uczucie to jest reakcja spontaniczna. Ona się rodzi wtedy, kiedy coś jest przystające do mnie, pasujące do mnie, sympatyzujące ze mną, prawda? Wtedy rodzi się więź, prawda? Zakochujemy się. To jest właśnie uczucie. Natomiast kocham, pomimo tego, że uczucia nie ma, pomimo tego, że nie rodzi się we mnie nic naturalnego, co by mnie wiązało z drugą osobą czy z drugim bytem, ja potrafię kochać. I to jest coś wybitnego właśnie, na co kładzie nacisk chrześcijaństwo. Bóg ukochał nas wtedy, kiedy jeszcze na to nie zasługiwaliśmy, czyli możemy powiedzieć, miłość Boga do człowieka to nie jest miłość afektywna, to jest miłość, która jest aktem rozumu i woli. Kocham Ciebie, bo jesteś mój, bo tego chcę, prawda? Zbawiam Ciebie, bo tego chcę. I taką miłość Bóg nakazuje człowiekowi. Jak w kazaniu na górze, prawda, Jezus mówi, jeżeli miłujecie tych tylko, którzy was miłują. Można byłoby powiedzieć, to jest właśnie miłość na poziomie takim no trochę quasi zwierzęcym. To znaczy, jeżeli czujesz sympatię do tych, którzy ciebie obdarzają sympatią, jeżeli to jest więź naturalna, więź uczuciowa, no to Chrystus mówi, no to nic dobrego nie czynicie, poganie też tak potrafią. Natomiast jeżeli chcesz być kimś więcej, chcesz być synem Ojca, dzieckiem Boga, to kochaj swoich nieprzyjaciół, bo dla ciebie to jest możliwe, właśnie tym się wyróżniasz. Święci, prawda, jak chociażby kardynał Wyszyński, widzimy, prawda, ich postawę, kiedy są prześladowani, to oni mówią coś wspaniałego, coś, co właśnie tak bardzo jaskrawo pokazuje, czym człowiek się wyróżnia. On mówi, nie jesteście zdolni zmusić mnie do tego, żebym przestał kochać. Nie jesteście zdolni, prawda? I to właśnie świadczy o tej wielkości człowieka i rzeczywiście no to jest bardzo niebezpieczne, bo jakbyśmy chcieli zauważyć, jak to funkcjonuje w relacjach społecznych, no to mamy, prawda, ludzi, którzy mówią, no rozstałem się z żoną, bo już jej nie kocham.
No bo była na przykład niewierna, no bo nie zasługiwała na to, no bo właściwie nie dawała mi tyle, ile ja potrzebowałem, bo mnie nie rozumiała, więc nie czuję się w obowiązku do kochania jej. To jest tak naprawdę skreślenie chrześcijaństwa. Natomiast kocham psa. Pies jest wierny, zasługuje na miłość i ja go kocham, prawda? I ja się nim opiekuję, jestem kimś szlachetnym. No to jest bardzo niebezpieczne jakby sprowadzenie człowieka tylko i wyłącznie do jakichś, prawda, relacji ludzkich, do czegoś stadnego.
Ojcze profesorze, żebyśmy nie pozostali tylko na takiej formie negacji tego, co dzieje się współcześnie, ale spróbujmy także tak pozytywnie przedstawić, jaki jest katolicki stosunek do zwierząt. Bo między dwiema skrajnościami, czyli psieckiem, a psinami i osobami ludzkimi i nieludzkimi, a z drugiej strony znęcaniem się nad zwierzętami, jest postawa normalna, czyli katolicka.
Tak, postawa katolicka mówi o tym, że człowiek został stworzony dla Boga, żeby nawiązać z nim relację, natomiast świat został stworzony dla człowieka. Natomiast relacja człowieka do świata ma odzwierciedlać relację człowieka do Boga. I to już jest zaznaczone w Księdze Rodzaju, kiedy Bóg mówi do człowieka: panuj nad całym stworzeniem. To jest też bardzo często atakowane przez stronę ateistyczną, liberalną, że katolicyzm tutaj od razu zakłada panowanie, natomiast to panowanie ma być na wzór panowania Boga nad człowiekiem. My wiemy, jak się realizuje panowanie Boga. Przede wszystkim Bóg, prawda, panuje, to nie tylko rozporządza, ale też troszczy się. My już nie mamy takiego, ja myślę, że w świecie średniowiecznym władca, prawda, pan panujący, to było oczywiste, że on z jednej strony ustala pewien ustrój, ustala pewne zasady i prawa, ale z drugiej strony ma też obowiązki. Jest zobowiązany do zapewnienia bezpieczeństwa, do obrony, prawda? Lud się cieszył, że mamy pana, który nas obroni. I tak samo, i to jest nic innego jak rzutowanie właśnie tego porządku metafizycznego. Bóg rzeczywiście, jestem po to, żeby służyć Bogu. On nie jest tylko jakimś partnerem równym mi, ale jest moim Panem, ja mam być mu posłuszny, ale ja też mogę na niego liczyć i to do tego stopnia, że jak trzeba będzie, to on odda życie, żeby mnie zbawić. I teraz to powinno znajdować jakieś odzwierciedlenie w relacji człowieka do świata przyrody, czyli z jednej strony, prawda, nie może być tak, że zwierzęta nie służą człowiekowi. One mogą służyć i powinny służyć, prawda, jeżeli mam konia, <laughs> ja mogę go wykorzystywać do pracy, ale jestem zobowiązany też troszczyć się o niego. Tylko że to są moje prawa i obowiązki względem tego zwierzęcia, prawda? Jeżeli mam hodowlę zwierząt na jedzenie, na pokarm, ja mogę, Bóg mi pozwolił tak wykorzystywać te zwierzęta, ale też, prawda, dopóki one żyją, ja nie powinienem zadawać im niepotrzebnego, głupiego cierpienia. Ja powinienem się o nie troszczyć. Co więcej, ta relacja pokazuje jeszcze jedną bardzo głęboką rzecz, której ruchy ekologistyczne zdają się, prawda, nie respektować, nie chciałyby nawet o niej słyszeć.
Że tak naprawdę przywrócenie w takim porządku, jaki nam pokazuje Biblia i chrześcijaństwo, przywrócenie porządku w naturze, dbanie o ekologię, dbanie o to, żeby zwierzęta nie cierpiały, ono jest możliwe tylko i wyłącznie wtedy, kiedy człowiek przywróci relację z Bogiem. To znaczy relacja zaburzona w naturze jest skutkiem zniszczenia pierwotnej relacji między Bogiem a człowiekiem. Czyli jeżeli chcemy uratować ten świat również na poziomie ekologicznym, to tego nie da się zrobić, prawda, bez powrotu do Boga, bez nawrócenia. To jest mrzonka. Bo to, że stworzenie jest dotknięte niedoskonałością i cierpieniem, jest skutkiem odwrócenia się człowieka od Boga. Pismo Święte zna takie fragmenty, które o tym mówią wprost, na przykład Izajasz, kiedy mówi o czasach mesjańskich, czyli czasach, w których dokonuje się zbawienie, mówi, prawda, że czasy mesjańskie będą się odznaczały tym, że zostanie przywrócona absolutna harmonia między stworzeniem, że dziecko włoży rękę do kryjówki żmii i nic się nie stanie. Ale to nie jest skutek działania pracy człowieka, bo to by była utopia wtedy. I właśnie w taką utopię ekologiczną dzisiaj wpadamy. Natomiast to jest skutek powrotu do Boga. Ojcowie pustyni, oni też pokazują takie opowieści, prawda, że starzec, święty mnich, który doświadczył świętości, nagle przyroda staje się być mu i posłuszna, i przyjazna. Że wilki nawet, prawda, go nie atakują, no bo on powrócił do Boga, a więc wszystko wraca do normy.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Jest ojciec cystersem. Cystersi przez wieki dali wspaniały przykład dbania o przyrodę, gospodarki rolnej, hodowli zwierząt, gdzie wszystko odbywało się w odpowiednich proporcjach. O tym można byłoby na pewno jeszcze długo porozmawiać. Niestety czas naszej audycji się kończy. Moim i Państwa gościem w dzisiejszej audycji Głos z Krakowa był ojciec Jan Strumiłowski, doktor habilitowany teologii dogmatycznej, cysters, a my słyszymy się za tydzień. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.